Co ja obserwuję na studiach podyplomowych, ucząc nauczycieli, terapeutów, rodziców dzieci ze spektrum, to spojrzenie trochę głębsze na zaburzenia sensoryczne. Ponieważ wszyscy myślimy, że zaburzenia sensoryczne równa się konieczność terapii integracji sensorycznej i to załatwi wszystkie problemy. Natomiast musimy wejść w głębiej w rozumienie zaburzeń sensorycznych. Jeśli Twoje dziecko ma zaburzenia sensoryczne, to znaczy, że jest to manifestacja organizmu, jego organizmu, że coś się dzieje nie tak. I teraz dając ulgę w postaci zorganizowania zmysłów na terapii integracji sensorycznej, z pewnością przyniesie to bardzo dużo korzyści, ale jeżeli problem jest głęboki, jeśli problem jest zaawansowany, to szalenie ważne jest oprócz terapii integracji sensorycznej, która jest takim bieżącym trochę przyklepaniem problemu, bardzo, bardzo ważne jest także poszukiwanie medycznych przyczyn występowania zaburzeń integracji sensorycznej.